Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści czy czunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. A ja chuja mam jak zmierz. O wypierdala kurwa w dupę wyjebana Dwa, pa wielka Jak star ręka wódka wtana O wypierdala ja ciebie nie chcę znać ty, kurwa, twoja motem pneumatycznym, w dupę wyjeba. Mama. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Ty z córką pederasty. Niech ci ty nawali pies. the new media